Trochę z przypadku i spontanicznie wykonałem sobie domową kiełbasę. Wyszła petarda pod względem wyglądu, smaku i aromatu. Bardzo charakterna. W filmie opowiadam, jak ją zrobiłem. Zapraszam. Hej, witajcie w mojej kuchni. Wędliniarstwo domowe to jest taka fajna pasja, że nieraz przynosi pewnego rodzaju niespodzianki. Ja dzisiaj rano w ogóle nie myślałem, że będę robił kiełbasę. Nie miałem takiego planu. Plan był zupełnie inny, ale razem z mięsem, które do mnie tego dnia trafiło i miało służyć między innymi innym celom, trafiła się taka karkówka, która na grilla się raczej słabo nadaje. Więc no oczywiście mógłbym szaszłyki z tego zrobić, ale szaszłyki robiłem niedawno, więc drogą jakiegoś tam przemyślenia i tak dalej doszedłem do wniosku, że mam ochotę na taką bardzo wyrazistą, paprykową i z dużym charakterem gorczycowym kiełbasę i już czuję, jak ona będzie smakowała. Zrobiłem tyle kiełbas różnych w życiu i takich właśnie spontanicznych, że udaje mi się całkiem dobrze smaki wyobrazić i bardzo mnie interesuje, czy macie podobne wrażenia, czy podobne umiejętności oraz czy macie takie same smaki jak ja. Dajcie znać w komentarzu. 5 kg mięsa tutaj mam. Z tych 5 kg mięsa zrobię sobie kiełbasę charakterną, którą będę wędził i będę ją podpiekał w wędzarni. Mam też taki plan, żeby częściowo ją zużyć na gorąco i ją wtedy można podać na stół jako czy zamiast grilla, jako kiełbasę gorącą grillową, czy też jako kiełbasę obiadową, czy jakąś gorącą przekąskę. To już tam jest inny plan, ale ja sporą część tej kiełbasy, bo tak jak powiedziałem, nieplanowana, <laughs> sporą część tej kiełbasy podsuszę sobie, dlatego że no mam innych rzeczy w tej chwili trochę i na bieżąco raczej tego wyrobu nie potrzebuję, ale suszone kiełbasy zawsze są u mnie w cenie, więc oczywiście trochę spróbuję na gorąco i trochę sobie odwieszę do podsuszenia i Wam finalnie pokażę, jak wyglądała w jednym i w drugim wykonaniu. Oprócz tej karkówki, której jest 1,5 kg, jest kilogram boczku i 2,5 kg schabu. Ze schabu odetnę tą całą górę i wszystkie przyległości. To wszystko, co zamaszyście ze schabu odetnę, zmielę na najdrobniejszym oczku, jakie mam. U mnie to jest 2,5 mm, wy możecie mieć 2,5 albo 4, powyżej 4 raczej nie. Boczek i karkówkę w całości na sitku 8 mm i mam już tutaj Takie sitko przygotowane. I mam też przygotowany szarpak. I na szarpaku zmielę sobie czyste mięso ze schabu. Przyprawy. <clears throat> 85 gramów soli, i to sól zwykła i sól peklująca pół na pół. 3 potężne, czubate łyżeczki papryki ostrej wędzonej, więc ta kiełbasa będzie jakby podwójnie wędzona. W samej wędzarni ona długo nie będzie. 2,5 godziny myślę, no góra 3, może i 2, jak porządnie mi się ją uda wysuszyć. Czyli kolor złapie szybko, także dymu będzie stosunkowo niewiele, a potem będzie już tylko podpiekanie, więc dodatkowy charakter i aromat dymu się przyda, stąd papryka ostra wędzona, ale może być też zwykła ostra. Mam jedną łyżeczkę gorczycy białej w całości, mam dwie łyżeczki gorczycy czarnej też w całości. Ona jest mocniejsza, bardziej wyrazista, ma trochę taką chrzanową nutę. Wspaniale się do takich kiełbas nadaje. I łyżeczka pieprzu, tylko jedna łyżeczka pieprzu na całość po to, żeby w tle się tam rozłożyć. Gadania wystarczy, wiecie co będę robił, resztę już pokażę. Także biorę się za działanie. Odkrawam przyległości schabu i oczyszczam go. To, co odkroiłem, mielę na drobnych oczkach. Boczek i karkówkę mielę na sitko 8 mm, a czysty schab na szarpaku. Dodaję przyprawy, mieszam i zostawiam na noc w lodówce. Ranek następnego dnia. Najpierw gorąca kawa dla mnie, a potem szklanka lodowatej wody do mięsa. Po wyrobieniu ładuję nadziewarkę i napełniam jelita wieprzowe 28-30 mm.
W tej chwili rodzi się kiełbasa. Uzyskałem takie dwie piękne spirale. Czarną gorczycę wyraźnie widać. Wielokrotnie nakłuwam kiełbasę i wieszam na kiju do osadzenia i osuszenia. Około godziny później czas przygotować wędzarnię. Rozgrzewam ją do 50 stopni, a potem do rozgrzanej wieszam kiełbasę, by ją również rozgrzać i dosuszyć. Do generatora dymu wsypuję czereśniową zrębkę. Czekam, aż kiełbasa wyschnie i oddycham leśnym powietrzem. Już jest sucha, czas na wędzenie. Planuję 2 godziny, temperatura 60 stopni, włączony termoobieg i generator dymu. Pozostaje tylko zapalić zrębki w generatorze. Dym pojawia się niemal natychmiast. Wędzarnia zrobi swoje, pozostaje tylko czekać. Ten widok zawsze sprawia mi radość. A ten jeszcze większą. Koniec wędzenia. Czas wbić termometr w jedną kiełbasę. Teraz podpiekanie. Temperatura w wędzarni 90 stopni, a temperatura docelowa w kiełbasie 68. Wędzarnia się wyłączy, jak zostanie osiągnięta. Kiełbasa już jest gotowa. Można gorącą podawać od razu na stół.
Na gorąco już mam kiełbaskę gotową. Pachnie świetnie. Trochę parzę w palce. <laughs> Była jaka dobra. Rewelacyjna. Charakterna pod każdym względem, naprawdę. Oczywiście pokażę ją jeszcze później na zimno. Tutaj wiaterek wieje. Nie wiem, czy nie będzie mikrofonu zakłócał. Jeżeli tak, to przepraszam, bo tego futerka nie założyłem. Ale też nie będę tutaj za dużo gadał. Naprawdę. Bardzo dobra. Bardzo dobra, naprawdę. W mojej opinii oczywiście, ale spróbujcie sami. Do zobaczenia, jak będziemy ją kroić na zimno. Tak wygląda następnego dnia i zaraz zajrzymy do środka. A tak wygląda po tygodniu wiszenia w chłodni. Jak się podobało, dajcie łapki w górę i zostawcie komentarz. Co myślicie o kiełbasie z taką ilością ostrej papryki i gorczycy? Chcesz więcej przepisów o kiełbasach? Kliknij w kafelek widoczny na ekranie. Zapraszam.